Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj gramy w Lumencraft.
Mamy 6 sekund do ataku, więc lecę tutaj na speedzie do bazy. No i tędy sobie przelecę. I wskakujemy na bazę. Zamykamy, zamykamy. Tutaj ta wieżyczka jeszcze na maksa chyba nie jest. Dobrze, jest już na maks. Wieżyczki idą pełną parą. Dołóżmy jeszcze sobie tutaj jedną. Niech będzie. Jeszcze tu jedną. Kolejną tutaj. I tutaj. Trochę ulepszone. Dobra. Stało 14 wrogów tylko. Tak, zostały 2 minutki, więc jeszcze tu uderzę sobie na jakąś małą zbiórkę surowców. Przebij się przez to. Ja nie będę biegał naokoło. Gdzie my tu mamy surowce jeszcze? Tutaj gdzieś jeszcze jest żelazo, ok. Tu jest. I to zbieramy. Żeby ulepszyć jeszcze parę tych wieżyczek, które tam postawiłem. A w tą minutę do tego ataku 20 fala poszła bez problemu z taką ilością wieżyczek. Nawet się nikt do bramy nie zbliżył. Zobaczymy, jak teraz kolejne będą fale po 20. Tu już jest zebrane. Tu jeszcze trochę żelaza jest. Bierz to żelazo. 10 sekund. Dobra, lumenu już nawet nie zbieram. Znaczy no, nie potrzebuję go tam za bardzo zbierać. Pójdźmy tam na dół i tą lawę jakby się udało wylać. A dobra, może jeszcze nie chcę tej lawy wylewać. Nie chcę jeszcze tej lawy wylewać, okej. Tu jeszcze dużo żelaza jest. 30 sekund zostało. Jeszcze chyba zdążę zebrać trochę. Dobra. 17, to już wracam do bazy. No się przewierćmy przez to.
Fala 22. A, zamknijmy bramę w razie czego. Tu jakieś te wieżyczki były. Dobrze. I chyba jeszcze tu jedna była. Jest. Lumenu takiej ilości są, że nie wiem, czy go w ogóle już zbierać. 139 wrogów. Nie no, to tu nawet nie stoję na razie przy bramie. Idę zobaczyć tu wyżej. A, ty coś tu chcesz. Co ty tu chcesz? Ło, co to jest? Skąd ty się tu wziąłeś? Już badań w sumie nie mam, więc z Lumenem wychodzi, że przesadzone trochę na tej planszy. No chociaż w kooperacji to jak każdy by się rozbudowywał indywidualnie, no to pewnie może tym Lumenem być problem, więc podejrzewam, że Lumenu jest na tej mapie pod kooperację więcej. Podejrzewam, że rozbudowa plecaka to każdy swoją musi chyba robić. W przeciwnym razie było bez sensu tyle Lumenu na planszy. Dobra, tutaj na dole coś jeszcze jest. Się tu ktoś przebił, czy co? Skąd oni przychodzili? Dobra, fala 23. Może tam sobie pójdę zobaczyć, jak to wygląda. O! Tu jakieś koledzy przyszli. Już 230 w tej fali. No i to już jak takie ilości wojska są, to już gra zaczyna lekko przycinać. Zobaczmy, co tu się dzieje. Otwórzmy bramę, podejdę bliżej. 130. Nie no, tutaj to chyba nikt nie ma szans podejść nawet. Tak, jeszcze jak są zmaksowane te wieżyczki, mają ten największy zasięg, no to już praktycznie z daleka strzelają. A, nie mogą przez to przejść. Dobra, to ja już widzę, co muszę zrobić. Że tutaj to zlikwidować. Stary mur muszę zlikwidować.
Dobra, na pistolet naprawczy. Okej. I teraz... O, teraz będzie lepiej. Mamy 20 sekund do fali 23 czy 4? Po 24. Pozbieram trochę te surowce, które tu zostawili mnie z nagrodę. Fala 24. Może tu się uda ulepszyć mury. Następny poziom. Może tego lumenu bym się pozbył, bo on już jest naprawdę do niczego niepotrzebny. 300 wrogów. Nawet nie patrzę tam. Pewnie i tak bez problemu damy radę. Spacja. Rzuć lumen. Ok. Pozbyłem się lumenu. Wow! Co tu się dzieje? Tutaj zepsuli mi. Ktoś tam przeszedł. Jednak. 30 zostało. Tutaj pościągamy pod ostrzał. Gdzie tam jeszcze jesteście? Tu ktoś się schował. Trójeczka. Co wy to robicie? Dobrze. Tu jeszcze. O, to tak co będę latał za nimi. Nie ma chyba sensu. O nie, co ja zrobiłem? Zakopałem się tam, gdzie nie trzeba. Szybko muszę tam postawić jakieś mury. Że tamten nie będą chcieli wchodzić.
Zobaczyć ten pistolet na piankę, którego jeszcze nigdy nie robiłem. Mamy takie coś. Rozpyla specjalną piankę. Weźmy sobie ten pistolet. Ty już nie jesteś potrzebny. Zniszczymy. Mamy piankę. Idę tam zalać pianką. Gdzie to jest pistolet piankowy? Tutaj. I tu. Dobra, mam nadzieję, że tu nie będą chcieli iść. Mapa. Dobra, jeszcze tylko na dole tam zostało trochę surowców. I ostatnie złoża. Dobra, wygląda na to, że udało się wydobyć praktycznie wszystkie zasoby. Zrobimy taki myczek teraz, że spróbuję wypuścić. Oczywiście zbiorę jeszcze tego lumenu tyle, ile się da. Spróbuję wypuścić tą lawę pod tego lumenu, żeby tutaj zalało troszeczkę i z tej strony też. Zobaczymy, jak to zadziała. Jest chyba jeszcze jedno miejsce, w której mogę lawę wypuścić, więc tu jeszcze na dół sobie pójdę. Tam chyba jeszcze było jedno miejsce, gdzie można było lawę wypuścić. Tak, tutaj jeszcze było jakieś. Tam z lewej strony coś było. Idę zobaczyć, czy tam się da wypuścić tą lawę. Też się da. Dobra. Uciekajmy stąd. Tutaj na dół. I tu się tą lawę dało jeszcze wypuścić. To wypuszczam tą lawę, bo już praktycznie wszystkie surowce mam zebrane.
Stąd uciekam. O, tu się da. I tu się da. Okej, zróbmy tak. Dobra, uciekamy. Tutaj. Tutaj uciekaj, uciekaj, uciekaj. I tu jeszcze. Dobra. Ona sobie wypłynie, ta lawa, z każdej strony. Dobrze, ładnie zalewa. Może tyle ataków nie będzie szło później na mnie. Tu się chyba da. Tak. Dobra, wygląda na to, że już więcej tutaj żelaza się nie dorobimy. Alumenu to się na pewno dorobimy, ale to mi niepotrzebne za bardzo. Dobra, zobaczmy, co tu jeszcze można zrobić. O, obrona. Zamień swoje lumeny na falę. A, okej. Większa zasięg reaktora. Szukam pod reaktora. A, nie da się, dobra. Karabin i zobaczmy, co to przyjdzie teraz w tej fali 25. Fala 25, mamy 730 wrogów. Ojejku, co to będzie? Ile tu mamy? Na mapie już praktycznie żelaza nie mamy. Tam jeszcze w jednym miejscu trochę jest. A, wieże same rozwalają. Niedobrze. Już niech będą te dziury. No dobra, widać, że tutaj te 700 wrogów to jest nic dla naszej obrony z wieżyczkami. No tak naprawdę, o, brama trochę dostaje, więc pójdę. O nie, o nie, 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 brama biedy zniszczona chyba. Tak, bramę zniszczyli, ale reszta padła. Dobra, tutaj spróbujmy to. Przynieśli trochę zasobów. Spróbujmy to naprawić. Sobie to naprawić. Dobra. Brama się, dobra, brama chyba całkiem padła. Tak. Obrona. Brama. Dobra. Tu jeszcze bym zrobił taki myk. Coś takiego. Te wielkoludy jak będą przychodzić, to musiały przez to najpierw przejść. I może tak jeszcze to bym zrobił. O, dobra, nie mam tych surowców. Tak sobie to zostawmy. Okej, zobaczmy jeszcze jak tutaj. O, tu nie przyszli. To może tą pianką można tu jeszcze trochę zalać.
Tak. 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 O, pianka się skończyła. Wbijam. I spróbujmy sobie przyspieszyć. Dobra, mamy falę 26. Bym zobaczył to, co to jest może. I zobaczymy, co to będzie za ta fala uderzeniowa. Zaraz. Wcześniej tego nie widziałem, muszę powiedzieć. 230, dobra, to niedużo. Niech podejdą pod bramę. I pokażcie, co to robi. No i co to robi? Aha, czyli to chyba za daleko nie daje efektu. Następna fala. Przyspieszamy, bo i tak już nie mamy co tam zbierać za bardzo. Mamy pistolet naprawczy? Mamy. Znowu kolejnych 200 idzie. Jakiś duży przyszedł? Czy nie? Nie widać. Dobra, to przyspieszamy kolejną falę. O, był duży. Był duży. Jest. Fala 28. O, stawiłem otwartą bramę, to do środka się pchają. Od razu. Zamknij. O, z tej strony tu jest ładna ich gromadka. Dobrze, że tam się nie pchają. Zostało ich 50, to znowu przyspieszamy. Będzie fala 29. O, ja to chyba będzie duża fala teraz.
To. A, to rozumiem, lumen życia. Dobra, już rozumiem, po co ten lumen w takich ilościach. Nie wiem, że tam oplułem lumen, ale już rozumiem. Życia. 800, ojejku. Zamykamy. Spluwa i strzelamy. Dwójeczka. I ładujemy. Tak. 600 zostało. O, przyszedł duży. Zginął. Drugi. 500. O, jeszcze jeden przyszedł duży. Drugi, trzeci, czwarty, czterech chyba przyszło. Miejmy nadzieję, że ta brama nasza przeżyje. Ładujemy ze spluwki naszej również. W sumie byle gdzie. 200. O, dobra. Setka. No jakby jest setka, to już się nie ma czego bać. Wychodzimy na zewnątrz. Z tych dużych to chyba wypadają te bryły lumenu. O, ale tu jeszcze ich jest. Idźcie sobie tam do bazy, ja tu pozbieram, co jest do wzięcia. A, dobra, tu trzeba ponaprawiać. Bo to bez naprawy już nic się nie zrobi. Dobra. No niepotrzebnie naprawiałem nawet w sumie. Ostatnia 29, jeszcze jedna runda. A postawmy sobie tutaj lepszy mur. Zamykamy. 13 wrogów zostało. A przyspieszmy jeszcze jedną rundę. 30. Jeszcze tak samo będzie dużo. Dobra. Zbierajmy lumen. Ilu wrogów tym razem przyjdzie? Następna fala. Ding dong. Fala 30. Pokonaj wszystkie fale. Następna fala za 2 minuty. Okej, czyli tych fal chyba jeszcze będzie więcej. A może będziemy sobie przyspieszać, no bo tutaj co i tak już nic nie mamy tak naprawdę do roboty. Rzućmy sobie jeszcze.
Lećmy zobaczyć, gdzie to wychodzi. A, okej. O, to tu idzie. Fala 31. O, 300 już w fali 31. Wyjdźmy sobie kawałeczek dalej. Dobrze. Teraz z tamtej strony idą. I co? 275. A ci idą. 260 ich jest. No te fale to takie już są tutaj dla naszego sprzętu, powiedziałbym, niezbyt groźne. O, tych jest dużo. Robaczków, oni powoli chodzą. Dobra, idę tam przyspieszyć znowu jeszcze. Zamknijmy bramy. Tutaj tyle tych wieżyczek nastawiałem, że jak strzelają, to aż zwalnia. Dobra. Przyspieszmy, da się jeszcze? Da się. Przyspieszamy. Fala 32. Patrzymy, co to będzie. Ilu tam ich wyjdzie. Fala 32. Jesteś najlepszy. O, 700, 894 mam. O, tutaj już będzie ciężko. 800. 700. Dobra, może my też podstrzelamy trochę. Ładuj. Ładuj. Dobra, mamy pistolet naprawczy. Naprawiaj tą bramę. Ona nie może nam tu się rozwalić. Dobra, naprawiona brama. 300. 200. No dobra, to już wiadomo, że to już murowane zwycięstwo w tej fali.
Idę tam sobie surowce pozbierać. Dobra, tu jeszcze możecie mnie zabić, co prawda. Bo was całkiem dużo jest, ale tu pozbierajmy surowce. Musimy ponaprawiać jeszcze. Okej. Dobra, może nie ulepszę. Albo ulepsz się, to wtedy zawsze dłużej wytrzymasz. A my jeszcze jeden pistolet albo dwa pistolety naprawcze sobie wezmę. Jeden. Drugi. Dobra. Ten niech sobie tam stoi. Fala. Pozostali wrogowie 12. Gdzie oni są? Idę tu ich przegonić. Gdzie wy jesteście? Pozostali wrogowie 4. A, oni są fajnie na mapce pokazani. Tam jeszcze jakichś wrogów mamy. Gdzie wy? Ty jesteś. Na dole jeszcze jakiś jest. Gdzie ty jesteś? No tu się schowałeś. Dobrze, wygrałeś. Gra się kończy po 2 minutach. O. Jeszcze rzut okiem na to, ile tych wieżyczek było. 29 snajperek i 2 zwykłe. Zwycięstwo!
Na dzisiaj to tyle. Jeśli odcinek się spodobał, zachęcam do subskrypcji kanału, zostawienia łapki w górę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Całkowity wynik 180 516.